G T A pięć to jest e, taka brama rekrutacyjna też do organizacji przestępczych. Czyli możemy sobie grać, a z drugiej strony możemy być rekrutowani przez e, organizacje, które, no takich graczy, którzy lubią się ścigać, którzy lubią przygodę, którzy są sprawni, którzy są spostrzegawczy i którzy chcieliby, ewidentnie, bo skoro grają w tę grę, to być może chcieliby taką współpracę podjąć, więc już są ukierunkowani, można z ich grona rekrutować. W podręczniku do kryminologii, który wydaliśmy rok temu, P W N, Kryminologia, Teoria i Praktyka, między innymi pod moją redakcją, rozdział, który napisałem, on pokazuje ten właśnie artykuł Forbesa, który nagłówek wyjaśnia, że jest połączenie pomiędzy G T A pięć a rekrutacją.
To musiał być jakiś multiplayer tam po prostu, tak? I przez jakiś czat ci ludzie byli rekrutowani.
Na pewno byli połączeni, na pewno online, no i co? No, ktoś tam się odzywa, że ale ci dobrze poszło, ta ostatnia misja, szacunek, prawda? Tam są naprawdę myślący ludzie po drugiej stronie. I pamiętajmy o tym, że oni także byli nastolatkami.